Film, jako jedna z najpopularniejszych, a zarazem najłatwiejszych w odbiorze form popkultury, potrafi mieć zarówno silny wpływ na pojedynczego widza, jak i inspirować całe ruchy społeczne.
Why? Because while the truncheon may be used in lieu of conversation, words will always retain their power. Words offer the means to meaning, and for those who will listen, the enunciation of truth. And the truth is, there is something terribly wrong with this country, isn't there?
Jako przykład tego, jak silny i jak szeroki może być to wpływ, można podać choćby film Bambi, który w latach 40. w niezwykle emocjonalny sposób przedstawił amerykańskiej widowni tytułowego jelonka tracącego matkę z rąk okrutnych myśliwych i który wyraźnie wpłynął na postrzeganie polowań przez część obywateli, którzy zalali urzędy falą listów, nawołując do ich zakazania, a w ciągu kolejnego roku ilość jeleni zabijanych w Stanach Zjednoczonych zmniejszyła się dwukrotnie. Z kolei premiera filmu Szczęki o morderczym rekinie terroryzującym plażowiczów na kilka lat zauważalnie zmniejszyła ilość ludzi odwiedzających amerykańskie plaże do tego stopnia, że odbiło się to na kondycji ekonomicznej nadmorskich miast zarabiających na turystach. Z kolei w 2014 roku przeprowadzono bardziej szczegółowe badanie mierzące, jak obejrzenie filmów Operacja Argo lub Wróg numer 1 wpłynęło na postrzeganie przez widzów amerykańskiego rządu. Oba filmy przedstawiają oparte na faktach historie opowiadające o pracy amerykańskich służb specjalnych i przedstawiają heroiczne działania agencji rządowych w chwilach ważnych dla Stanów Zjednoczonych. W jednym przypadku podczas organizowania ratunku dla amerykańskich zakładników uwięzionych w Iranie, a w drugim w czasie polowania na Osamę Bin Ladena. Widzom tych filmów przed i po ich obejrzeniu zadawano pytania takie jak: czy kraj zmierza w dobrym kierunku, jak oceniasz działalność armii i służb specjalnych lub jak bardzo ufasz swojemu rządowi. Okazało się, że od 20 do 30% widzów zmieniało swoją opinię na temat oceny działań rządu i instytucji państwowych na bardziej pozytywną w stosunku do tego, jak myśleli przed obejrzeniem filmu. Trzeba tu oczywiście wspomnieć, że badanie tej opinii następowało zaledwie kilka godzin po seansie, jednak należy też zaznaczyć, że mówimy tu o wpływie pojedynczego obejrzenia dwugodzinnego filmu. Skutków regularnego karmienia widza takimi treściami można się jedynie domyślać. Pamiętając przy tym, że tego typu wpływ wszelkiego rodzaju mediów jest znacznie silniejszy w przypadku młodego widza, dopiero kształtującego swój światopogląd. Szczególnie na dzieci, które angażując się w opowieści i utożsamiając się z ulubionymi bohaterami lub ich odgrywając, mimowolnie przyswajają ich postawy i prezentowane przez nich wartości. Można tu zwrócić uwagę, że aby tego typu wychowywanie ludzi poprzez rozrywkę było skuteczne, musi się to odbywać nieświadomie. Widzowie często bardzo negatywnie odbierają wszelkie przejawy nachalnego wciskania im morału w scenach, w których można odnieść wrażenie, że celem twórcy było danie widzowi lekcji, a nie popchnięcie do przodu opowiadanej historii.
I saved you, Tommy. That's how we're gonna win. Not fighting what we hate. Saving what we love.
I oczywiście celowe wplatanie do filmu jakiegoś przekazu samo w sobie nie jest niczym niewłaściwym. Jeśli jest to robione umiejętnie, to nie odrywa to uwagi widza od opowiadanej historii, a w ten sposób da się nawet w produkcje czysto rozrywkowe wplatać wartościowe treści czy uniwersalne prawdy życiowe o działaniu społeczeństwa.
137 million?
Yes, and if I don't pay up, I'll go to jail for tax evasion. I'm crazy enough to take on Batman, but the IRS? No, thank you.
Dlatego o ile film oczywiście może być wykorzystany choćby do propagandy, to potrafi zapewnić też wartościowy komentarz społeczny lub promować właściwe postawy i inteligentnie przedstawiać złożone problemy, z którymi społeczeństwo mierzy się na co dzień. Jednym z dobrych tego przykładów może być choćby seria filmów o X-Menach, będąca przede wszystkim raczej niewymagającym kinem rozrywkowym. Jeśli jednak przyjrzymy się opowieści bliżej, to ukazuje ona dobrze znany świat, w którym nie jest łatwo być innym niż reszta społeczeństwa. W przystępnej również dla młodych widzów formie pokazuje on problem wykluczenia ludzi tylko dlatego, że są w jakiś sposób inni oraz społeczeństwo nieufnie reagujące na osoby w jakiś sposób odmienne, które dotychczas nie były widoczne w przestrzeni publicznej. Co istotne, problem ten nie jest przedstawiony jednostronnie czy ideologicznie i jako zagrożenie ukazuje tych spośród niepasujących do ogółu, którzy uznali, że nie da się pokojowo koegzystować z tradycyjnym społeczeństwem i dążących do zburzenia całego dotychczasowego ładu społecznego. Naturalnie, mówiąc o jakiejkolwiek interpretacji, mówimy jedynie o tym, jak można dany film odebrać, a każdy może go odebrać inaczej. Co nie zmienia faktu, że wiele przekazów jest na tyle jednoznacznych, że spora część ludzi odbiera je w podobny sposób. Zdając sobie sprawę z tego, że filmy potrafią wpływać na opinię i kształtować światopoglądy, być może warto zwracać uwagę, czym karmimy wyobraźnię dzieci oraz naszą własną. Bo czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, konsumowana rozrywka wywiera na nas wpływ. Możemy jednak wybrać, jaka będzie to rozrywka, a przez to jaki będzie to wpływ.
I wish the ring had never come to me. I wish none of this had happened.
So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All we have to decide is what to do with the time that is given to us.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zobacz również inne nasze filmy. A gdyby ktoś chciał nas wesprzeć, to zapraszam na nasz profil na Patronite. Do usłyszenia.